Kiedy w 2016 roku na rynku pojawiło się PlayStation VR, jego możliwości miał prezentować zestaw dem technologicznych nazwanych VR Worlds i chyba najbardziej imponującym jego fragmentem było London Heist. Niestety to doświadczenie w stylu brytyjskiej opowieści o gangsterach kojarzącej się nieco klimatem z filmami Guya Ritchiego było bardzo krótkie. I oto kilka lat później ci sami twórcy wypuszczają pełnoprawną grę opartą o tamten pomysł. Blood and Truth. A że mam tu żeton do kasyna Fortuna, to może zagramy?
Nie chcesz ze mną gadać?
Już myślałem, że sam będę musiał się ratować.
Dla tych, co nie wiedzą, nazywam się Anthony Sharp.
On mi nic nie mówi!
Był z ciebie bardzo dumny.
Dawajcie książki adresowe, dzienniki, wszystko!
Włamcie się do skarbca, zobaczcie, co tam jest.
Chcę wiedzieć, kiedy ostatnio byliście u proktologa.
Rozkaz to rozkaz.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest recenzja gry Blood and Truth, wydanej jedynie na PlayStation 4 dla gogli PlayStation VR. Poznajcie Ryana Marksa. No, poznajcie latające dłonie Ryana Marksa. Nie mylić z Karolem Marksem, bo Ryan może i jest za redystrybucją dóbr, ale od innych dla siebie, gdyż jego rodzina prowadzi duże i tylko pozornie legalne przedsiębiorstwo. To w Ryana się tu wcielamy. Definiuje go nie tylko przestępcza rodzina, ale i mundur, bo nasz bohater jest też żołnierzem. Kiedy powraca do domu na pogrzeb swojego ojca, okazuje się, iż utrata rodzica nie jest wcale jego największym problemem, bo wtem pojawiają się dość niemili ludzie, pragnący przejąć jego rodzinny interes. Cóż, z tą rodziną nie należało zadzierać, bo kończy się to morzem trupów, festiwalem wybuchów, a także licznymi włamaniami i innymi pomniejszymi wykroczeniami drogowymi. Opowieść Blood and Truth jest jednocześnie banalna do bólu, ale też i dość przyjemna. Niestety, gdyby to był film Guya Ritchiego, to byłby jednym z gorszych. No, może nie tak złym jak Rewolwer.
Something is very wrong here.
I o wiele łatwiejszym do zrozumienia. Znajdziemy tu sporo lekkich dialogów, postacie dające się lubić i całe stado kompletnie naiwnych decyzji podejmowanych przez doświadczonych zbirów. Ale na mentalnym autopilocie, bez zbytniego myślenia, opowieść daje się znieść i może bawić. Nie do końca satysfakcjonujące jest zakończenie, które może nie ma cliffhangera, bo bohaterom udaje się coś tam osiągnąć, ale narracja wyraźnie sugeruje, że to zaledwie początek większej opowieści. Ale wszystko to jest tylko pretekstem, aby działy się rzeczy widowiskowe i te się dzieją. Są ciche włamania, strzelaniny z helikopterami, wylatujące w powietrze kasyna i tak dalej. Wypadamy przez okna, chwytając się jakiejś rury. Wspinamy po przeznaczonych do wyburzenia budynkach i uczestniczymy w kilku strzelaninach na drogach szybkiego ruchu. Gra ma pełną polską wersję językową i ta jest całkiem przyzwoita, z nieźle dobranymi głosami i sensownymi tłumaczeniami. Chociaż oczywiście w polskiej wersji ginie londyńskie brzmienie oryginału i jakiś tam ułamek klimatu, ale tego zachować się nie dało.
Myślałem, że się nie zamknie.
No dobrze, ale jak się w to właściwie gra i czym w ogóle jest Blood and Truth? Oto wysokobudżetowa gra akcji na VR, czyli coś, czego brakuje na tym opanowanym przez twórców niezależnych rynku gogli wirtualnej rzeczywistości. Znajdziemy tu wszystko: wysokiej jakości animacje twarzy postaci, niekończące się rzeki dialogów, widowiskowe skrypty i szczegółowe, różnorodne wizualnie lokacje. Jest to też bardzo dobrze brzmiąca i wyglądająca gra, bo chociaż na ekranie może sprawiać wrażenie produktu okraszonego grafiką z poprzedniej epoki, to należy pamiętać, że w goglach dochodzi trójwymiar, poczucie obecności i inne rzeczy, które spychają na dalszy plan szczegółowość tekstur i oświetlenia. No i VR dla komfortu wymaga dużej płynności, więc to oczywiste, że detale się tnie. A sama rozgrywka? Cóż, jeśli graliście w London Heist, to wiecie praktycznie wszystko. Oto gra zbudowana pod obsługę kontrolerów ruchowych Move, chociaż da się też grać padem, ale o tym później. Możemy więc poruszać dowolnie rękoma swoje postaci, chwytać obiekty, manipulować nimi i używać ich. Spluwy przeładowujemy, sięgając jedną ręką do magazynków na klatce piersiowej i wsadzając je do swojego gnata. Można nawet przeładowywać, podrzucając amunicję w powietrze i chwytając bronią, ale to udaje się tylko dzięki temu, że gniazda magazynków w spluwach zasysają magazynki i są mocniej niż testerzy jakości Fallouta 76. Drzwi otwieramy, sięgając ręką do klamki i pchając ją w dół. Na drabiny wspinamy się, łapiąc za szczeble i podciągając. Wszystkie te rzeczy robiły wrażenie 3 lata temu, ale jeśli mieliście do czynienia z pecetowymi grami VR-owymi, to widzieliście tego typu interakcje zrobione nieco lepiej i dokładniej. Obsługa broni w Blood and Truth jest naturalna, ale i bardzo uproszczona w porównaniu do takich gier jak Pavlov VR czy Onward, ale to też w dużej mierze problem kontrolerów Move, które imponują precyzją jak na technologię mającą tyle lat, lecz w porównaniu do kontrolerów Vive albo Oculusowych Touch są dość toporne. Kolejna generacja konsoli PlayStation desperacko potrzebuje nowej wersji PlayStation VR i to nie z powodu gogli, bo te wciąż dają radę, a z uwagi na te kontrolery. Ja tu chwilami czułem się trochę jak orangutan z przetrąconymi rączkami, któremu jeszcze do tego czasem łapy się trzęsą, jakby odstawił napoje wyskokowe po 3-miesięcznym maratonie nasączania organizmu 40% roztworem etanolu. Blood and Truth jest grą wybitnie oskryptowaną, więc wolność gracza została ograniczona do minimum i nasze możliwości poruszania się są nieznaczne. Podczas ekspozycji fabularnych praktycznie nie istnieją, a podczas eksploracji przemieszczamy Ryana jedynie między znacznikami, spoglądając na nie i naciskając przycisk lub też używając przycisków do ruchu na boki, jeśli znajdujemy się za osłoną oferującą kilka miejsc, w których możemy stanąć. W wielu lokacjach gra pozwala nam wybrać ścieżkę, więc możemy na przykład pójść lewym korytarzem albo prawymi drzwiami, ale że praktycznie każdy poziom prowadzi nas w jednym kierunku, to wszystkie te odnogi są równoległe i ostatecznie prowadzą do tych samych miejsc. Ponadto wchodzimy tu w masę interakcji z otoczeniem, wspinamy się po jakichś rusztowaniach, łapiąc się za nie, Przeszukujemy szuflady, otwieramy zamek wytrychami albo rozbrajamy jakiś alarm, rozkręcając skrzynkę, przecinając kabelki i wstawiając bezpieczniki. Ot, masa drobiazgów, które pozwalają bawić się w naturalny sposób obiektami przy pomocy kontrolerów ruchowych. Trafiają się nawet jakieś bardzo proste sekwencje skradane, bo ta odrobina wolności w poruszaniu się za osłonami umożliwia podkradanie się do ślepych niczym późny Jurand ze Spychowa przeciwników i likwidowanie ich spluwą z tłumikiem. Oczywiście możemy też wszystkich wystrzelać w otwartej walce. I chociaż nie brakuje tu uproszczeń, a wolność gracza ograniczona jest szeregowymi skryptami, to ma to swój urok, bo to jest naprawdę wysokobudżetowa, różnorodna przygoda, których brakuje rynkowi wirtualnej rzeczywistości. Włamujemy się gdzieś, przekradamy, likwidując strażników, przeszukujemy jakieś dokumenty, przełazimy szybami wentylacyjnymi, a potem ktoś nas zauważa i musimy wystrzelać sobie drogę na zewnątrz, pośród eksplozji i szkła z okien wybijanych własnym ciałem, aby zakończyć to pełnym emocji pościgiem na autostradzie. I można zignorować uproszczenia, ograniczenia wolności oraz lekko przestarzałe kontrolery, które mimo wszystko jeszcze dają tu radę, ale chyba największym problemem Blood and Truth jest to, że nadal nie jest to przygoda zbyt długa, bo ja ukończyłem ją w około 5 godzin. Czego w sumie można było się spodziewać, bo trudno, aby jeszcze większy budżet poszedł na grę, której potencjalna grupa odbiorców jest ograniczona zaledwie do posiadaczy PlayStation VR i to głównie tych, co mają też kontrolery ruchowe Move, a więc do dosyć małej grupy. Niestety twórcy nie zrobili też nic, co by pozwalało jakoś specjalnie wydłużyć zabawę. Mamy tu dwa poziomy trudności. Jeden filmowy, z założenia nie stanowiący jakiegokolwiek wyzwania, i normalny, który jest nadal dość łatwy. Mamy tu jeszcze kilka prób czasowych ze strzelaniem do tarcz i to tyle. No, są tu jeszcze jakieś znajdźki, które odblokowują dodatki do spluw pomagające w walce, ale krew i prawda nie jest nigdy dość trudne, aby to zbieractwo się opłacało. Co ciekawe, twórcy zamierzają dodać wyższy poziom trudności, specjalne wyzwania i inne pomysły na to, jak umożliwić graczowi dłuższe bawienie się grą, ale w momencie recenzowania jeszcze ich nie ma. I niestety bardzo brakuje, a Blood and Truth, chociaż sprzedawane za cenę niższą od ceny dużej gry, mimo wszystko tanie nie jest. Warto zaznaczyć, że chociaż rzecz zaprojektowano z myślą o kontrolerach Move, to da się w to całkiem sensownie grać też padem. Obawiałem się, że dostanę tu jakieś nędzne celowanie ruchami głowy, a tymczasem gra odczytuje ruchy kontrolera bezprzewodowego w przestrzeni i w ten sposób można nawet unosić spluwy do oczu i strzelać celując przy pomocy przyrządów celowniczych. Twórcy poradzili sobie z tym dość zabawnie, bo kiedy poruszamy padem, to poruszamy parą rąk bohatera jednocześnie. Są one jakby zespawane ze sobą w określonej odległości. Zaraz, czy gra właśnie skuła mi ręce wirtualnymi kajdankami? Co to za perwersje? Można tak nawet trzymać dwie spluwy i strzelać z nich jednocześnie, albo jedną ręką trzymać broń, a drugą używać obiektów w świecie gry. Oczywiście jest to dość pokraczne. I oczywiście wiele naturalnych interakcji szlag trafia, bo przeładowujemy nasze uzbrojenie naciśnięciem przycisku, a nie sięgnięciem do ładownicy na klatce piersiowej i umieszczeniem magazynków w spluwie. Nie chowamy i nie wyciągamy też pistoletów z kabur przy pasie i na plecach, a zmieniamy je innymi przyciskami. No i manipulowanie różnymi obiektami w otoczeniu jest dość osobliwe z tymi skutymi rękoma. Ale samo strzelanie i walka wypada nie tak źle i chociaż oczywiście granie move'ami jest o wiele bardziej naturalne, to i grając padem da się tu raczej całkiem sensownie bawić, ku mojemu zaskoczeniu. Aha, rzecz nie obsługuje kontrolera AIM, ale to dość oczywiste, bo on nie umożliwia robienia różnych rzeczy każdą ręką oddzielnie. A skoro to gra na VR, to warto jeszcze powiedzieć ze dwa słowa o potencjalnej żygogenności. Blood and Truth wydaje się relatywnie bezpieczne, bo bohater często się zatrzymuje, a nawet kiedy pojawia się ruch, to nigdy nie trwa długo i nie jest przesadnie szybki. Gra ma też tryb komfortu, ale jedyne co ten robi, to dodaje przyciemnienie na krawędziach pola widzenia podczas ruchu. Ja nie miałem tu żadnych kłopotów z chorobą symulatorową, ale mogę sobie wyobrazić, że osoby bardzo wrażliwe mogą mieć problem, bo nie ma tu opcji poruszania się opartego o teleportację. Mimo to sądzę, że krew i prawda jest raczej mało żygogenne. I oto całe Blood and Truth. Jedna z nielicznych gier VR korzystających z kontrolerów ruchowych zrobiona z budżetem godnym większej gry. Jest trochę za krótka i pewne rzeczy robi nieco prościej od bardziej wyspecjalizowanych, niskobudżetowych indyków na PC-owych VR, ale jeśli kogoś zachwyciło demo London Heist ze swoimi widowiskowymi scenami i naturalną interakcją, to tu otrzymuje tego kolejne 5 godzin. Cóż, udanych starć pośród wyższych sfer londyńskiego świata przestępczego. Game on! Przesyłam pozdrowienia dla moich patronów, których wsparcie pozwala mi na ciągłe tworzenie dla was recenzji i innych materiałów. I na koniec chciałbym zapytać, jak wam się podoba koncepcja tej gry? Czy sądzicie, że właśnie takich, klasycznie zaprojektowanych doświadczeń z konkretniejszym budżetem potrzebuje technologia VR? Czy może niezależne, nierzadko niesamowite od strony koncepcji i technologii, ale niskobudżetowe i dość proste produkcje wystarczą? Dajcie znać w komentarzach. I uważajcie na drzwi w windach. Widziałem kiedyś, jak gościa przycięły i powiem wam, że nie był to ładny widok. Śni mi się po nocach.